I powiem wam tak. Nieważne, co by o was mówili, ważne, że mówią, a hejterom to chuj w dupę.
Ładnie pojebało, kurwa. Nie no. Przypadek, kurwa.
Łe, łe!
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, dzięki, dzięki.
Zielony prewen, który robił zastawkę, kręcił się wcześniej przy jubilerze, został poinformowany, że jeszcze nie przepuści go, będzie kod czerwony.
Nieruchoma.
Nie naprawiona kod czerwony.
Wbijamy do góry nad pizzerią, przy autostradzie wjazd.
O kurwa.
Ej, kadet, to prawda, że jestem twoim idolem?
Prawda.
No właśnie.
A jak to pan ma na imię i nazwisko?
czekaj.
Jacob Hirdlek.
No widzisz?
A nie chodziło ci o Giulio Rosso?
Nie. To jakiś no-name.
Nie!
Czekaj. 424 do 201. Możemy udzielić wsparcia Karakarom?
Pierdolnięty.
Hirdleg. Dobra, masz pozwolenie na przyszłość ruchania mojej córki.
No.